Choć wydawało się, że wiemy już wszystko, świat nauki został wstrząśnięty nowymi odkryciami dotyczącymi Całunu Turyńskiego. Naukowcy odkryli coś tak niezwykłego, że podważa to naszą dotychczasową wiedzę o historii i wierze. Zostańcie z nami do końca, bo to, co wam pokażemy, będzie prawdziwym szokiem. Zacznijmy od tego, co już wiemy o Całunie Turyńskim. W 1988 roku badania metodą węgla C14 zdawały się przeczyć argumentom za autentycznością całunu. Wyniki wskazywały, że len pochodzi z okresu między 1950 a 1390 rokiem po Chrystusie, co podważało jego autentyczność. Jednak dziś pojawiają się nowe, niezbite dowody, których nie można zignorować. Całun znajduje się w Turynie we Włoszech od 1558 roku, ale jego wcześniejsza historia pozostaje tajemnicą. Legenda głosi, że po raz pierwszy pojawił się w 1050 roku we Francji, będąc w posiadaniu Geoffroya de Charny, wdowca po Joannie Burgundzkiej. Nikt nie wie, jak wszedł w jego posiadanie, ani gdzie znajdował się całun przez 1300 lat od pogrzebu Chrystusa. Niektórzy wierzą, że całun przywiózł do Francji rycerz wracający z krucjat, choć nie ma na to żadnych dowodów historycznych. Całun turyński od wieków fascynuje wiernych na całym świecie, którzy uważają go za prawdziwy całun pogrzebowy Jezusa Chrystusa. Czerwono-brązowe plamy na tkaninie odpowiadają ranom opisanym w Nowym Testamencie, zadanych Jezusowi podczas ukrzyżowania, w tym ranie od włóczni po prawej stronie. Eksperci medyczni są zgodni, że obraz jest anatomicznie perfekcyjny. Isabel Pixot, światowej sławy ekspertka od rysunku anatomicznego, uważa, że całun to najbardziej precyzyjne anatomicznie przedstawienie człowieka, jakie kiedykolwiek stworzono. Co czyni całun tak fascynującym? Badania nie skończyły się na datowaniu metodą węgla C14. Nowe dowody sugerują, że obraz na całunie powstał w wyniku tajemniczego wybuchu światła lub promieniowania elektromagnetycznego. Tkanina spowijała prawdziwe ciało, które zniknęło, nie naruszając plam krwi, co według Ewangelii mogło nastąpić tylko poprzez zmartwychwstanie.
Co z wynikami badań metodą węgla C14 z 1988 roku? Okazuje się, że były błędne. Dopiero po długim czasie upubliczniono dane źródłowe z tych badań, a badania historyczne sugerują, że len może pochodzić z I wieku. Współczesne metody datowania potwierdzają to niesamowite odkrycie, wskazując, że całun rzeczywiście może pochodzić z czasów Chrystusa. Naukowcy chcieliby przeprowadzić nową serię badań metodą węgla C14, ale jest pewien problem. Do badań w 1988 roku pobrano 7 próbek, ale użyto tylko jednej, podzielonej na 3 części, co mogło wpłynąć na zafałszowanie wyników. Całun został zanieczyszczony węglem C14 podczas poprzednich badań, a pobranie nowych próbek mogłoby go dodatkowo uszkodzić, na co Kościół katolicki może nie wyrazić zgody. Na szczęście istnieją metody niedestrukcyjne, takie jak metoda szerokokątowego rozpraszania promieni rentgenowskich, które potwierdziły, że całun pochodzi z I wieku. Metody te są dokładniejsze i mniej podatne na zanieczyszczenia niż datowanie metodą węgla C14. Dowody przemawiające za autentycznością całunu są po prostu niezwykłe. Obraz na całunie to prawdziwa zagadka. Jest to negatyw fotograficzny o wysokiej rozdzielczości i jednocześnie obraz trójwymiarowy, który najprawdopodobniej powstał w wyniku wybuchu promieniowania elektromagnetycznego. Chemicy i fizycy badali całun, ale wciąż są zdumieni jego niewytłumaczalnymi właściwościami, których nie potrafią odtworzyć. Ten obraz jest świadectwem niezwykłego, być może nadprzyrodzonego wydarzenia zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Mikroskopijne ślady pierwiastków ziem rzadkich i pyłków znalezione na całunie pochodzą z Jerozolimy i występują tylko w tym miejscu na świecie. Co więcej, krew na tkaninie zawierała wysokie stężenie bilirubiny, substancji chemicznej produkowanej przez organizm w stanie skrajnego cierpienia. Wszystkie dowody prowadzą do jednego wniosku. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa rzeczywiście miało miejsce, a całun jest jego niepodważalnym dowodem. Nie zapomnijcie polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć.